Przez szybę, bo pokazywano mi, że to jest moja matka. I w końcu aż się to ustaliło, że to jest moja matka. No teraz już nie żyje. Ale po prostu no, dzięki rodzicom o, po prostu jestem na tym świecie, bo o, z tego całego zespołu, który, który, w którym o, byliśmy w sanatorium w Górkach, gdzie o, dzieciaki były i z wodogłowiem, i po hajnym, to po prostu o, zostało trzy osoby w przeżyciu z trzydziestu paru. No ale to po prostu no, wtedy cywilizacja <clears throat> tak ma. A propos właśnie dzieciaków, muszę powiedzieć, no nie bardzo się tym chwalić, ale pochwalę się po prostu na rzecz dzieci i, i, i różnych szpitali. Dałem już około, no, nie przeliczając tak dokładnie, ale dość duże pieniądze właśnie na różne właśnie takie charytatywne. Gdyby ktoś z Państwa chciał zobaczyć, nieraz <clears throat> tak, o, o, udało mi się na przykład o, o, dać obraz, który poszedł za dwanaście tysięcy w Zielonej Górze na aukcji, które też te pieniądze przeznaczyłem na rzecz szpitala, już nie pamiętam jakiego, w Zielonej Górze, tam jakieś podziękowanie, coś jest. I o, jeszcze prezydent Woźniak krzyczał mi, dlaczego ja tutaj w Gorzowie takie rzeczy nie, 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 nie robię, tylko właśnie ten. Tylko tutaj próbowałem kiedyś w Gorzowie zrobić na balach, na balach charytatywnych, ale po prostu to, to raczej tutaj no, nie wychodziło. Nie ma, nie ma tej atmosfery, nie ma tego klimatu, co jest w Zielonej Górze. No, nie wiem, szesnaście lat pracowałem w tym mieście i, i, i tego po prostu nadal nie ma. No, sądziłem, że to przyjdzie taki rok, czy jakiś taki, w końcu przyjdzie taki moment, gdzie będzie jakaś taka wspólnota, jakaś taka idea, jakaś wspólne to środowisko plastyczne się jakoś tak ładnie, <clears throat> tak jak w Zielonej Górze jest tylko hasło i natychmiast jest akcja. I, i, i tam na przykład jest w tej chwili pięć galerii i każda galeria funkcjonuje i inaczej swoje towary. I jest dobrze, i jest okej. I, I są ludzie, którzy po prostu chodzą na wystawy, e, angażują się. I no, ja tego po prostu nie rozumiem, co za mentalność jest tutaj w naszym mieście.